Dziś święto Chrztu Pańskiego usłyszymy głos Boga Ojca. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Widzieliśmy i wciąż widzimy oczyma wiary, że ten, który przyszedł, którego narodzenie niedawno przeżywaliśmy, Jezus Chrystus, nie może być tylko dodatkiem do naszego życia, po który to człowiek będzie sięgał od czasu do czasu. Bóg objawia się nam po to, by bez reszty wypełnić nasze życie. Wszyscy z racji Chrztu Świętego stanowimy wielką Bożą rodzinę. I dzisiaj ta Boża rodzina gromadzi się w Archikatedrze Warszawskiej, tak jak czyni to od pamiętnego 10 kwietnia 2010 roku, aby otoczyć naszą modlitwą i pamięcią ofiary katastrofy lotniczej w Smoleńsku. Katastrofy, która wstrząsnęła całym naszym narodem. Pochylamy się w skupieniu modlitewnym nad tą tragedią, bo potrzeba nam wszystkim też refleksji nad sensem życia i śmierci, nad codziennymi wyborami, które powinny nas przybliżać do Boga. Ciągle czujemy wewnętrzną potrzebę zadumy, modlitwy i podziękowania Bogu za dar życia tych, którzy do końca służyli Ojczyźnie. Dziękujemy Bogu za prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, profesora Lecha Kaczyńskiego wraz z małżonką Marią, za ostatniego prezydenta na uchodźstwie, Ryszarda Kaczorowskiego i wszystkich, którzy zginęli pod Smoleńskiem. Dzisiaj także modlimy się w intencji naszej Ojczyzny, której służyli nasi bracia i siostry. Święty Jan Paweł II, świadomy, jak ważną rolę odgrywa nasz polski naród, mówił przed laty: Polska stoi wciąż wobec ogromnych wyzwań, żywotnych dla społeczeństwa teraz i w przyszłości. Nie przestaję prosić Boga, aby nasze wspólne starania przynosiły oczekiwane owoce dla każdego Polaka i całego narodu. A my wierzymy, że nasz wielki rodak, święty Jan Paweł II, wstawia się za nami u Boga, będąc już w gronie zbawionych. Bardzo gorąco pragnę powitać, mimo zimowej to pory, przecież styczeń, wszystkich obecnych. W sposób szczególny swoje słowa powitania kieruję do rodzin i bliskich ofiar katastrofy smoleńskiej. Witam przedstawicieli władz państwowych i samorządowych. Witam naszych przyjaciół ze Śląska, górników z kopalni Mysłowice Wesołe. Witam poczty sztandarowe Archikonfraterni Literackiej, Armii Krajowej Obwód Rajski Ptak z Wołomina, Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego, Kościelnej Służby Porządkowej Totus Tuus Diecezji Warszawsko-Praskiej, Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Warszawa Wschód, Komitetu Katyńskiego i poczet sztandarowy Kompanii Reprezentacyjnej Wojska Polskiego. Bardzo serdecznie również witam wszystkich uczestników naszej Eucharystii, którzy łączą się z nami duchowo za pośrednictwem mediów Telewizji Trwam, Radia Maria, Telewizji Republika. Witam wszystkich kapłanów. Pozwólcie, że w tym miejscu, drodzy bracia kapłani, szczególne swoje słowa powitania i wielkiej wdzięczności kieruję do księdza infułata Jana Miaska, który dzisiaj przewodniczy naszej modlitwie i wygłosi Słowo Boże. Witam wszystkich. Witam wszystkich naszych drogich artystów. A dzisiaj witam panią Agatę Sapiechę, panią Deborę Kramarek skrzypce, pana Romana Zuchowicza altówka, pana Bernarda Lasockiego fagot i oczywiście naszego mistrza organów pana Piotra Rachonia. Wszystkich artystów serdecznie.
I oczywiście ze szczególnym atencją, szczególną atencją pragnę powitać wszystkich zgromadzonych w Archikatedrze Warszawskiej, tych wszystkich, którzy przybyli dzisiaj, by uczestniczyć w naszej comiesięcznej modlitwie. Księże Infułacie, proszę o przewodniczenie w naszej modlitwie.
Jesteśmy zebrani dzisiaj na niedzielnej liturgii. Uczestniczymy we mszy świętej. Na tę mszę świętą wychodzimy z naszego codziennego życia. Przychodzimy tutaj i przynosimy na tę mszę świętą wszystko to, czym żyjemy. To jest jak gdyby ta nasza też ofiara, którą łączymy z ofiarą Chrystusa. I stąd czerpiemy siłę do tego, aby dalej iść tą drogą zbawienia. I podobnie te nasze spotkania comiesięczne. Jest ich już kilkadziesiąt, tyle lat. One również przez nas są przeżywane w tym kontekście życia i w tym wszystkim, co akurat przeżywamy i przez to przychodzimy. Przynosimy to wszystko tutaj, czym żyjemy, już nie jako każdy z nas oddzielnie, osobiście, ale jako wspólnota. Jako wspólnota, która ma tego wspólnego ducha, ma wspólny swój cel, dąży do jednych wartości. Przypomnijmy sobie te różne spotkania przez tyle lat. W tej naszej modlitwie zawsze odbija się to, czym żyjemy. Rok temu przewodniczyłem tej mszy świętej też 10 stycznia. W jakże innym klimacie przeżywaliśmy tę naszą modlitwę. Szły wybory, gdzieś na horyzoncie było już widać ich terminy, a przynajmniej zbliżający się czas. I to wszystko miało się potoczyć według ludzkich sądów, według ludzkich przewidywań, a dzisiaj spotykamy się po roku w jakże innej sytuacji, w jakim innym nastroju ducha. I w tym nastroju ducha przychodzimy tutaj, do tej naszej świątyni. Jesteśmy tym wszystkim poruszeni i napełnieni radością. Pytamy, jak to się mogło stać.
Po ludzku nie umiemy tego wytłumaczyć, ale odwołujemy się do tego widzenia takiego bardziej teologicznego, duchowego. Może sprawiła to modlitwa tych, którzy zginęli pod Smoleńskiem. Tak nam mówił w grudniu rektor naszego seminarium. Zapewne jest to również wstawiennicza modlitwa Jana Pawła II, który przez tak długi okres czasu z tego wzgórza watykańskiego patrzył na wszystko, co się działo w naszej ojczyźnie i wspierał nas nieustannie duchowo. Teraz wspiera nas, tak wierzymy, jesteśmy przekonani, że wspiera nas swą modlitwą w domu Ojca. Na pewno też wspiera nas ksiądz kardynał prymas Wyszyński, sługa Boży, którego beatyfikacja tak bardzo się przybliżyła. Jesteśmy po prostu wspomagani tą wielką modlitwą tych wielkich ludzi. I dzisiaj w duchu radości, radości ducha, modlimy się dzisiaj na progu Nowego Roku i na progu jubileuszu chrztu naszej Ojczyzny. Co dzisiaj można powiedzieć na tym naszym spotkaniu modlitewnym, ale zarazem takim rozważającym? Wspomnijmy tutaj w katedrze te podniosłe słowa, które słyszeliśmy w sali sejmowej podczas pierwszego posiedzenia nowego Sejmu. Poniesiemy Cię, Polsko, dalej. Jakże głębokie słowa, jak podnoszące na duchu. Słowa ukazujące jak gdyby nasze zadanie, cel, który przed nami stoi. Każde pokolenie niesie Polskę dalej. Takie jest prawo życia narodów czy państw. Każde pokolenie. Ale tę Polskę nieść, przeżywać można w różny sposób. Kiedy czytamy naszą historię, z przyjemnością i radością czytamy te piękne strony o tych pokoleniach, które były pokoleniami wprost wyjątkowymi, ale z jakim smutkiem i pośpieszając z lekturą czytamy te strony, kiedy te pokolenia nie dorastały do tej wielkiej roli, jaka była im wyznaczona.
To wszystko sobie dzisiaj uświadamiamy i przeżywamy na nowo. Przed nami staje to wielkie zadanie. Co mamy czynić? Poniesiemy Polskę dalej, jeżeli poniesiemy dalej wiarę w Chrystusa w naszej ojczyźnie. To jest nasze doświadczenie wieków. To jest fundament naszego życia. I przed tym problemem ciągle na nowo staje również każde pokolenie.
Módlmy się za powołanych do głoszenia dobrej nowiny kapłanów, misjonarzy, katechetów, aby tak jak święty Jan Chrzciciel z pokorą ukazywali ludziom Chrystusa. Ciebie prosimy.
Módlmy się o spokój duszy prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, pana profesora Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki pani Marii, wspaniałej pierwszej damy, ostatniego prezydenta na uchodźstwie, pana Ryszarda Kaczorowskiego oraz wszystkich uczestników tego tragicznego lotu, tej największej współczesnej tragedii narodu polskiego. Dobry Boże, Ciebie błagamy tu, jak wszyscy jesteśmy, aby ofiara ich życia nigdy nie została zapomniana, a przyczyna tej tragedii jak najszybciej wyjaśniona. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rodziny i wszystkich, którzy cierpią po stracie swoich bliskich w katastrofie w Smoleńsku, aby czerpali siły z obfitego źródła darów Ducha Świętego otrzymanego na Chrzcie Świętym i mieli nadzieję w miłosierdziu Boga Zbawiciela. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rządzących, aby podejmowany wysiłek budowania ładu moralnego i dobra wspólnego spotkał się ze zrozumieniem ze strony Polaków. Ciebie prosimy.
Módlmy się za Jana Rodowicza Anodę, harcerza i żołnierza batalionu Zośka, bohatera konspiracji i Powstania Warszawskiego, zamordowanego 67 lat temu przez sowieckich okupantów, aby sprawiedliwy Bóg przyjął go do Królestwa Zbawionych. Ciebie prosimy.
Módlmy się za tych, którzy oddali swe życie w walce o niepodległość Polski, szczególnie za poległych i represjonowanych uczestników Powstania Styczniowego. Niech ich cierpienie będzie nagrodzone życiem wiecznym. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, abyśmy mocą łaski Chrztu Świętego zostali obdarzeni zdolnością do służenia Bogu oraz abyśmy dawali świadectwo świętego życia i miłości bliźniego. Ciebie prosimy.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Bardzo serdecznie pragnę podziękować wszystkim za tę piękną modlitwę 10 stycznia 2016 roku. Swoje szczególne słowa podziękowania pragnę skierować tu do księdza infułata Jana Miaska za przewodniczenie naszej modlitwie i wygłoszenie jakże pouczającego, dającego pełnię nadziei i tej pięknej propozycji poniesienia Polski, które zostało wypowiedziane w dzisiejszej homilii. Wielki Bóg zapłać, księże infułacie. Wszystkim tutaj dziękuję obecnym, ale pozwólcie, że też pragnę wyróżnić jedną grupę. To są nasi znakomici artyści, którzy użyczają nam swoich darów i talentów po to, by nasza modlitwa jeszcze piękniejsza była wzniesiona ku Bogu. Bóg zapłać, kochani artyści.
Tradycyjnie następna msza święta w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej, w intencji naszej Ojczyzny będzie odprawiona w Archikatedrze Warszawskiej 10 lutego 2016 roku w Środę Popielcową. Serdecznie zapraszam.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.